Magazyn sportowy.
Arkadiusz Błaszczyk, druga część magazynu sportowego. W naszym studiu przypominamy Dariusz Dziekanowski, Tomasz Sokołowski. Mówiliśmy o europejskich pucharach, teraz trochę więcej o Ekstraklasie. No i nie ukrywajmy o Legii, Legii Warszawa. Przed nami teraz druga kolejka Ekstraklasy. W pierwszej Legia zaliczyła falstart, porażka z Pogonią Szczecin jeden do dwóch. No i tak, przypominam sobie, niedawno, niedawno w studiu był Marek Saganowski i powiedział, że jedną z takich ważnych spraw na ten sezon, takie cele określił, to jest zbudowanie ponownie twierdzy przy Łazienkowskiej. No tak, rywale, rywale chyba tego, tego nie wiedzieli, bo Pogoń faktycznie przyjechała bez kompleksów, ewidentnie z nastawieniem na przywiezienie do Szczecina trzech punktów i to się udało.
No, na razie ciężko jest Vukoviciowi i, i trenerowi Saganowskiemu zbudować zespół, który po prostu by dobrze funkcjonował. Jeżeli dobrze zespół funkcjonuje, taki jak Legia, to wtedy może być twierdzą. Na razie ta twierdza ma za dużo słabych punktów, momentów w grze, przestojów. I ci ludzie, którzy odpowiadają za kreowanie gry, czyli skrzydłowi plus napastnicy, no tutaj no ciężko, dużo pracy, dużo też ewentualnie zmian, czy trafienia ze składem personalnym czeka tutaj no sztab trenerski, ja bym tak tutaj powiedział.
Mhm. Tak, właśnie a propos jeszcze tych, tych decyzji kadrowych trenera Vukovicia, bo tak, nie wystawił z Pogoni, panie Dariuszu, optymalnego składu. Nie było Kalitosa, nie było Novikovasa. Pytanie, czy nie przesadził z tą ostrożnością przed, przed bądź co bądź meczem z ekipą z Finlandii.
Mnie też dziwi, bo tak samo jak Piast na przykład też w Superpucharze w bardzo ważnym meczu w historii tego klubu też nie wystawił kilku zawodników. Mnie też dziwi, że początek sezonu, gdzie, gdzie drużyna się zgrywa, gdzie trener, mówiąc o tym, że mecze towarzyskie jest co innego, a, a mecze poważne, czyli europejskie puchary, liga, to już są mecze, w których powinni grać najlepsi i w tym momencie nie wystawia zawodników. No przede wszystkim Carlitosa, bo Novikovas, mi się wydaje, że to jest zawodnik, który na razie będzie walczył o tą jedenastkę, że raczej bliższa mu jest ławka rezerwowych ze względu na jego formę, ale faktycznie wystawianie Carlitosa, który nie gra rewelacyjnie, ale on stwarza i znajduje się w sytuacjach bramkowych. Jest to zawodnik, który, który, który w każdym momencie, w każdej chwili na boisku może coś zrobić, może zagrać, może znaleźć się w sytuacji, szukający tej szansy. Jeżeli jest w formie, faktycznie trzeba z niego korzystać. I sądzę, że takie, takie, taka rotacja, to mi się wydaje, że, że bardziej to jest alibi dla trenera, że rotuje, że wszyscy, wszyscy są w dobrej formie, a tak naprawdę to po to się wystawia zawodników, po to, po to Po to ten zespół wychodzi, aby wygrać ten mecz. I trener jest odpowiedzialny na to, o, za to, że wystawia najlepszych i że przychodzi publiczność, która płaci za bilety nie za to, że rotacja i to jest wytłumaczenie, tylko za to, żeby o, o, oglądać dobre widowisko.
Mhm. Tak, a publiczności to się nie podoba. Już po kolejnym meczu piłkarze żegnają gwizdy.
Okej, ale rotacja, tutaj ja bym tego się nie zasłaniał rotacją, bo trener odpowiada za to głową, biorąc odpowiedzialność za to, że wystawia taki skład, a nie inny, czy to zawodników ma dwudziestu, takie jak trzymanie na ławce Tomka Jodłowca, który w poprzednim sezonie był mocnym punktem Piasta, no na, na pewno chce też ogry, znaczy ogrywać, dawać szansę też i innym, mając takich zawodników, wierząc, że to jest dla nie, wystawiając taki skład, że to jest optymalny dla niego skład, który też daje gwarancję tej jakości dobrej gry. Dopiero później po meczu możemy powiedzieć, że oczekiwania, czy więcej od Tomka Jodłowca oczekuje w grze ofensywnej, czy ewentualnie przy, przy stałych fragmentach. Także nie wystawiając Carlitosa, mając ewentualnie inny pomysł na grę, też oczekuję, że ten pomysł będzie realizowany i da dużo jakości, a w tym właśnie, czy będzie grał Carlitos, czy będzie grał Novikovas, czy ktoś inny, to też się trener Vuković pod tym podpisuje. Ja, I tutaj, no, jeżeli zawodnik źle gra, to może tej drugiej szansy szybko nie otrzymać.
Mhm. Tak, nie wiem, to jest, to jest takie moje wrażenie, że tak słucham też wypowiedzi trenera Vukovicia przed meczem, po meczu i mam wrażenie, że, że on przygotowuje drużynę nie na ten mecz, który tuż przed nim, tylko jeszcze na następny. Grali z Gibraltarem, on mówił więcej o Pogoni niż, niż o ekipie Europa F C. Grają z Pogonią, a on oszczędza piłkarzy na, na starcie z ekipą z Finlandii. Tak czy inaczej, panowie, chyba nikt nie chciałby być teraz w jego skórze, bo, bo tak, pamiętamy, jak ogłoszono, że, że on zostaje na kolejny sezon. Już wtedy pojawiły się głosy krytyczne, też, też, też legend byłych Legii Warszawa. I teraz tak, teraz mogę powiedzieć chyba, no co, nie mówiliśmy, wpadka w pucharach, bo tak traktujemy ten remis z ekipą z Gibraltaru, wpadka w lidze, no i co, robi się gorąco.
No tak.
Szybko, <laughs> już na początku sezonu.
Ja myślę, że każdy mecz dla niego jest bardzo ważny, gdyż faktycznie, faktycznie wiele osób mówiło, że, że Legia może za wysokie progi są dla Vukovicia, że powinien może w innym zespole poprowadzić, inny zespół poprowadzić i, i, i zbierać doświadczenie. Myślę, że zgadzam się z tym, że, że mówienie o na najbliższym meczu no jest trochę bez sensu, bo nawet i zawodnikom mówi się, że ten mecz, który teraz jest przed nami, jest najważniejszy i potem żeby myśleć o następnym meczu. O, sądzę, że, że, że tak jak trener Vuković, to jest jednym z tych, którzy najbardziej powinno zależeć, żeby każdy mecz był do, dobry w wykonaniu zawodników, żeby widać było, że jego myśl, jego podejście, jego wizja w ogóle tego zespołu się sprawdza.
Mhm. No i tak, słyszymy reakcję, reakcję trybun po, po meczach. Kibice są wściekli po meczu z Pogonią przegranym i nawet po tym wygranym teraz meczu w europejskich pucharach. Nie wiem, tak mi się wydaje, że, że trener Vuković trochę, trochę dolewa też oliwy, oliwy do ognia. Słyszymy te jego wypowiedzi po meczu z ekipą z Gibraltaru i po meczu z Pogonią, kiedy powiedział, że nie róbmy tragedii po, po jednej porażce. Ja może powinien poprawić komunikację jednak, sposób komunikowania się z, z resztą świata, bo kibiców chyba to są chyba rozsierdzeni z tego powodu.
Mogą być, ale zawsze jest komunikat do, do mediów jest inny, a do zawodników zawsze powinien też być inny i to pozost- powinno pozostać w szatni, albo idziemy jednym, jednym tutaj ciągiem. Na pewno ten start i strata trzech punktów u siebie to też y, zawodnikom nie daje pewności. Gra y, przeciwko półamatorom i też męki i, i kolejnym y, drużynom z Finlandii w kolejnej rundzie w europejskich pucharach przychodzi im to ciężko, to też nie zawodnicy sami nie nabierają tej pewności, tej płynności. Gdyby stwarzali sytuację jedną, drugą, trzecią i byłoby skromne jeden zero, to by, to by wiedzieli, no okej, nie wyszło, troszeczkę szczęścia, musimy być bardziej skoncentrowani, a jak nie, a jak nie kreujesz tych sytuacji i strzelasz po stałym fragmencie gry, to też ta pewność no, nie jest na tyle, gdyby, żeby cię budowała w kolejnych spotkaniach i, i kolejne spotkanie, no właśnie, i teraz no, chcesz budować pewność, to musisz wygrywać, tak? I to wygrywać, żebyś nabrał tej pewności jeden, dwa, zero pewnie, żeby przeciwnik nie poczuł, że coś może zrobić, a tu każdy podchodząc na, do meczu z Legią nie boi się, a liczy na to i, i, i ma pełne prawo, że tu może Legię ograć.
Przypomina mi trochę, jak, jak ktoś wchodzi z kartą kredytową do, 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 do salonu z Porsche i, i mówi, mam tutaj kartę, która, która moi, da, mam tyle na karcie, że mogę kupić Porsche, prawda, za tą... I okazuje się, że, prawda, ta karta jest pusta. I ja myślę, że, że ci zawodnicy w większości, którzy zostali w tym klubie, którzy zawiedli w poprzednim sezonie, tak naprawdę od pierwszego meczu powinni udowadniać, że to był przypadek. A takie coś, że nabrać pewności, ktoś albo ma umiejętności, albo umie sprzedać, albo nie. Oczywiście możemy rozgrzeszyć zawodników, którzy są kontuzjowani, którzy, którzy no potrzeba im może jeden, dwa mecze, aby rozegrać, aby wejść, pokazać swoje największe atuty, ale ci zawodnicy, ja sądzę, że nie ma tego ducha w zespole, bo ja obserwuję tych zawodników, nie ma jakiegoś takiego wymiany zdań na boisku, nie, nie ma gestów, nie ma, nie ma, nie widzę po ruchach ciała, żeby, żeby był jakiś moment że momenty są takie w czasie meczu, gdzie ci zawodnicy rozmawiają, dysku, znaczy nie rozmawiają, tylko są jakieś sygnały, że trzeba coś zmienić w tym w momencie, kiedy nie jest ta gra poukładana. Nie widzę jakiegoś takiego, takich jakichś zmian tym wszystkim. Taki trochę to wszystko w jednym tempie jest. To jest też wszystko mało takich pozytywnych emocji jest w tym zespole.
Ale to, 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 to dziwne, dziwna sytuacja, bo pamiętamy jeszcze zapowiedzi trenera Vukovicia po sezonie, gdzie zapowiadał, że w Legii mają zostać piłkarze, którzy są gotowi gdzieś tam e, gryźć murawę i zrobić wszystko dla Legii. Nastąpiła rewolucja kadrowa, mm, odeszli piłkarze, którzy gdzieś tam do koncepcji nie, nie, nie pasowali. Wydawało się, że transfery te nowe są takie najbardziej przemyślane chyba od dłuższego czasu. Tymczasem no, nie widać tych efektów.
To znaczy transfery. No ja myślę, że czy sprowadzenie Jodłowca z powrotem, który od dwóch, trzech lat e, widzimy, że, że najlepszy okres miał w dwa tysiące szesnastym roku, piętnastym roku, kiedy grał w reprezentacji Polski i to był moment, gdzie za Tomka Jodłowca można było jeszcze duże pieniądze, milion, półtora miliona wziąć. Myślę, że no jeszcze taka, czy Nowika z Gwali. To są zawodnicy Gwila, którzy mają swoje lata, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć lat ma Novikovas, którzy moim zdaniem mnie tak nie, nie, nie zauroczyli swoją grą w swoich klubach. To są zawodnicy dobrzy, ale ja mam pełen, pełen, pełen obaw, pełne obawy jestem, czy to są zawodnicy, którzy są w stanie jak gdyby podnieść ten zespół do góry, mogą swoją osobowością czy swoją grą mogą porwać ten zespół wyżej.
Mhm.
Bo jak widzimy, jak do tej pory, to są zawodnicy, Gwila może lepiej prezentuje się, ale Novikovas można powiedzieć przeszkadza i on tak jakby znalazł się, przyjechał do Warszawy, znalazł się w, o siedemnastej w godzinach, kiedy jest największy ruch i nie wiedział, co, co on zrobić, który, który tramwaj, który autobus wejść i, i w dobrym kierunku pojechać.
Tak, to prawda. Tak, faktycznie jeśli chodzi o Novikovasa, trochę, trochę wolno idzie ta, ta aklimatyzacja. Gwili, jak pan Dariusz wspomniał, yy, tak, pozytywne wrażenie, jeśli, jeśli chodzi o ten transfer.
Lepiej.
Yy, tak, mówiliśmy o, o trenerze Vukoviciu, dla niego trudny czas, ale mam wrażenie też trudny sprawdzian dla, yy, dla prezesa Mioduskiego. Widzimy, jaką presję wybierają, wywierają i kibice, yy, i, i w mediach społecznościowych pojawiają się takie głosy. Kibice, pamiętamy ten transparent, dwa tygodnie temu wywiesili, czy leci z nami, nami pilot. No tak, pytanie, czy wytrzyma ciśnienie, pójdzie tą drogą, którą obrał, czy, czy się gdzieś złamie w tych swoich decyzjach.
Wiemy, że za tym wszystkim muszą pójść wyniki, bezwzględnie, tak? Wie, A co? Zdaję sobie sprawę, grał tu wiele lat, jaka jest presja na samych zawodnikach, jak podchodzą inni, inne drużyny. No to jest, to jest, nic się nie zmieniło i dla Legii drugie miejsce to już jest przegrana, tak? Ale dalej widzimy jakby po kolejnych trenerach, czy po kolejnych spotkaniach, że Legia, że Legia dalej jest w tym samym momencie, co była w poprzednim sezonie i ja tego nie widzę. Oczywiście dwóch zawodników, którzy od razu weszli, mam na myśli tu Gwilę i mam Novikovasa, no, no wiadomo, że troszeczkę musi czasu, żeby ci zawodnicy lepiej tu funkcjonowali, że lepiej po prostu grali tutaj z zawodnikami, którzy są blisko nich, żeby to lepiej ta współpraca wygląda, okej, ale pozostali no, w tej grze ofensywnej, czy w grze całego zespołu, no to jest dużo, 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 dużo pracy, tak? Te kilka tygodni, które mieli na okres przygotowawczy, widocznie jest jeszcze mało, żeby to wszystko tak trybiło, jak należy. Czy ten czas wykorzystają dobrze? No trudno mi tak do teraz wyrokować, bo może się okazać, że w, już może być na drużynie fińskiej.
Mhm.
Legia się może ten, może już w, już w niedzielę w, w Kielcach może się potknąć i, i prezes Mioduski może nie wytrzymać.
Ja mam takie wrażenie, że każdy indywidualnie, gdy wypowiada się, to mówi o tym, że należy poprawić to i zrobi wszystko, co w jego mocy. Ale sądzę, że jak te osoby, które ważne są w klubie, czy działacze, prawda, właściciel, czy trener, czy zawodnicy, to ja myślę, że na takich spotkaniach milczą i nic nie mówią, nie mają sobie nic do powiedzenia chyba. I nie ma takiej atmosfery takiej, takiej, że jesteśmy po to, żeby tutaj coś zrobić, żeby stworzyć ten zespół. Myślę, że gdzieś się tutaj, gdzieś się tutaj rozmywa to wszystko, że nie ma tego ducha w tym klubie, który by nie tylko puste słowa, że ja za Legię i za Legię bym wszystko oddał i całuję Elkę. Okej, to jest, to jest fajne, ale najważniejsze jest to, że każdy myśli o tym i daje swój wkład na boisku, prawda, podczas treningów, to się wszystko tworzy, to się tworzy, to jest wypa- wypadkowa tego wszystkiego jest me- mecz, ale to wszystko się tworzy i na treningu, i przed treningiem, po treningu, i, i, i to, jak funkcjonuje, prawda, prezes, i jak to funkcjonuje dyrektor sportowy, jak trener, to wszystko łączy się.
Mhm.
I oczywiście najważniejsze jest, żeby dobrać odpowiednio zawodników, którzy rozumieją to, a nie tylko, tylko słowa i nie idą za tym żadne czyny.
Tak i
Ale ja bym, jeżeli ty może dokończymy to, Nawet jak nie będzie Legii szło, czy będzie szło po grudzie, to ja bym też się zastanowił, czy warto zmieniać trenera, czy nie szukać dalej jakby to, co mówi Darek, ducha, czy ewentualnie zawodników, którzy by pasowali do koncepcji. Tu się zastanowić nad tym, a nie kolejnego szukać trenera do tych zawodników, którzy są.
To znaczy, ja bym tutaj powiedział, że czy Vuković, ja myślę, że miał szansę. Pamiętajmy o tym, że na początku zawsze trener ma szansę, aby wpłynąć, aby, aby rozmawiając z właścicielem powiedział, ale ja widzę tak, tak zespół, na pewno to będzie kosztowało i się zgadza na pewne sprawy albo nie. Dlatego, że on jak gdyby będzie to, reprezentuje to, on jest twarzą tego wszystkiego. I sądzę, że po pewnym czasie, kiedy nie ma wyników, już trener nie ma takiego, takiej siły przekonania, prawda, prezesów, właścicieli, że można coś zmienić albo dokupić jakiegoś zawodnika.
Tylko że on nie ma chyba, Darku, aż przekonywać właścicieli, tylko dotrzeć do drużyny w tym momencie. Pamiętamy, jak Sá Pinto wchodził w trudnym okresie i później Legia zaczęła yy, i pod względem fizycznym, i pod względem piłkarskim lepiej wyglądać, ale przyszła wiosna i dalej widzieliśmy...
Okej, tylko pamiętajmy o tym, że Novikovas, Gwila weszli do tego zespołu, ale większość zespołów, dziewięćdziesiąt procent to ci sami zawodnicy, z którymi on współpracował jako asystent Sá Pinto wcześniej, przez kilka lat ich zna.
Tylko to chyba, ja wiem, tylko że jako później pierwszy trener troszeczkę krótki okres miał, tak? Żeby mieć jakiś wpływ na tych zawodników aż tak, żeby ich zmienić, czy wpłynąć na zespół, żeby już grał.
Ale zna ich, zna ich, albo, albo wie, na co jest pacjent chory i jakie tabletki są potrzebne, albo nie wie, prawda?
Zgadza się, no na pewno. Tak?
Pielęgniarka, pielęgniarka, która asystuje lekarzowi, to wie, czasami lepiej zorientowana jest, dlatego że ten lekarz od czasu do czasu, zmieniają się lekarze, a pielęgniarka jest taka sama. To sama jest sytuacja w Legii, że on powinien wiedzieć i powinniśmy widzieć, nie oczekujemy, żeby to była, żeby, nie wiem, Liga Mistrzów, żebyśmy bardzo daleko, Liga Europy, żeby bardzo daleko zaszła, ale chodzi o to, żeby był progres w poczynaniach zespołu i też poszczególnych zawodników.
Ja, no ja, mi się wydaje, że ja wierzę w to. Nie sądzę, żeby a, a co nie wiedział, tylko może to jest też dłuższo, dłuższo, dług, dłuższofalowy proces, tak? Żebyśmy musieli poczekać. Wiadomo, że już nie ma na co czekać, bo to może we wrześniu już Aleksandra nie być, tak? Przy, w Legii już może zostać zwolniony.
Dlatego nie ma czasu i są sytuacje, że podchodzisz do karnego i albo wykonasz, albo jesteś bohaterem, albo masz, albo twoja kariera, potem wspominasz tego karnego i mówisz o tym, że kariera twoja się by całkowicie zmieniała, byś w Realu Madryt grał.
Tak.
Dlatego Vuković ma szansę, trzymamy za niego kciuki, bo prywatnie znamy się, wiemy, że to jest fajny facet.
Ambitny.
Kwestia, żeby żeby to widać było na boisku, bo nie będziemy po prostu kłamać, że wszystko jest okej. Potrzeba Legii, która będzie grała atrakcyjnie, a Legię stać na to, aby dominować w lidze, w polskiej lidze i też, żeby lepiej prezentowała się w europejskich pucharach.
Jak najbardziej, Darek, tylko sam wiesz z doświadczenia, że to nie zmienisz w ciągu tygodnia, że to będzie dobrze funkcjonowało, że Wesowicz na skrzydle czy Wesowicz w obronie będzie z Novikowasem lepiej współpracować, bo tej współpracy dalej nie ma, dalej nie ma tych auto, automatyzmów.
Jak dalej nie ma, ale jest progres?
Yy, nie widzę, nie widzę.
Progres? No to więc po to są mecze przygotowawcze, są towarzyskie i ze słabymi, to jak jeżeli ze słabymi, ze, ze, okej, jeżeli ze słabymi e, przeciwnikami nie widzisz, to jak możesz widzieć to z lepszymi?
I ty byś szukał... Ja na dzień dzisiejszy tego nie widzę. Darek, ale jest, przychodzi też taki moment, że ten jeden mecz jakby to napędza ci do następnych, tak? Że będzie ten mecz, przykładowo czy rewanż, czy może korona, że zacznie to dobrze funkcjonować i po prostu później samo płynie.
Słuchaj, nie jestem fanem, że wygram w totolotkę, jestem bogaty i, i, i po prostu zasłużyłem na to. Ja jestem taki, że widać ten progres, widać na treningu, widać w meczach stopniowo i widać to u zawodników, wtedy widzisz. A nie, że w pewnym momencie jeden mecz ktoś różdżką cię dotknie i ty zmieniasz się w zawodnika, który może grać w Realu Madryt.
Nie, ale to poprzez te, nie, ale poprzez te mecze towarzyskie, poprzez te kilka spotkań w europejskich pucharach i pierwsza kolejka, na razie nie.
Tak to nie funkcjonuje. Na razie nie widać.
Ja nie
Na razie nie widać.
Tak, gdzieś jest, gdzieś jest chyba...
A to ze słabymi zawodnikami, przeciwnikami nie widać.
Zgadzam się z tą, zgadza się, zgadza się.
Tu jest problem.
I tu byśmy, powinniśmy szukać już, żeby tam już było chociaż symptom tego widać, tak? A to tego nie widać i teraz czekamy.
Także, także miejmy...
Czekamy, czy to będzie korona, czy korona, że coś się zmieni, że zacznie funkcjonować, tak?
Tak, wszyscy, wszyscy...
Ale wiesz, że sam, czasami jest ten wynik, wynik, który nawet jeden zero wygrasz, następne dwa, że później, ja nie wiem, odblokowujesz się w pewne rzeczy,
To dam, ra, to da, dam radę zawodnikom, jeżeli, jeżeli e, e, tej pewności.
tak? W takiej sytuacji, co byś teraz zrobił? Co w takiej sytuacji?
To niech sobie oglądają swoje najlepsze mecze, e, prawda? Niech pewności nabierają, niech oglądają, niech się przebierają w różne stroje Realu Madryt czy Barcelony i niech nabierają tej pewności, jeżeli w ten sposób, a niewinny mogą pokazać swoje umiejętności. To jest ich problem. To są dorośli zawodnicy, którzy nie mają szesnastu piętnastu lat, że, po, że podpowiadasz im, jak się przygotować do meczu, tylko są ludzie, którzy powinni myśleć o tym, co zrobić, żeby było lepiej. Nie tylko Vuković, ale i sami zawodnicy. A ja nie widzę, żeby ci zawodnicy w Legii myśleli o tym, żeby hmm, następny mecz ja muszę coś zmienić, muszę lepiej potrenować, muszę zostać e, po treningu, muszę mniej może mówić, a bardziej się skupić na tym, żeby, żeby lepiej zaprezentować się w meczu, a nie w telewizji czy, czy w radio, prawda? To jest mega ważne dla zawodnika.
Stawiam, że po meczu z Pogonią, nawet po tym meczu wczorajszym z Finami, to oni zdają sobie sprawę i wiedzą, że nie zagrali dobrego meczu.
Zdaj sobie sprawę, a, a, w, a coś robić. Ja też mam w domu ogródek do skoszenia i ja to zrobię, tylko kwestia jest, że ja muszę wejść na traktor i to zrobić. I mam nadzieję, że dzisiaj zrobię.
A oni też mają następny mecz, ale nie widać tego progresu, więc mi się wydaje, że nie robią nic, tylko gadają.
Panowie, na koniec jeszcze y, chciałem zakończyć ten znakomity program pytaniem o ten najbliższy mecz z Koroną. Czy tutaj nie macie y, jakichś obaw o, o wynik tego meczu? Y, gdyby Legia wygrała pewnie ten, to pierwsze spotkanie y, z, z Finami, pewnie by jechała Finy y, z innym nastawieniem do Kielc. Y, tutaj pewnie w gdzieś tam w, z tyłu głowy będzie siedział ten mecz rewanżowy. Y, czy zagrają w, na sto procent, czy, czy gdzieś tam też Vuko będzie ich oszczędzał?
Nie, Arkadiusz, czegoś takiego na pewno nie. Jakby, jaki by skład nie wyszedł, to na pewno będą chcieli no, ten mecz przegrany u siebie po prostu no, tutaj odbudować się. Odbudować się można tylko w jeden sposób, wygrywając, tak? Yy, może ten styl na pewno nie przyjdzie, bo to w, dwu, w ciągu dwóch, trzech dni nie zmieni się tego, żeby to sytuację, żeby kreowali, żeby było dużo sytuacji, żeby wykorzystali jedną czy dwie.
Panie Dariuszu, czy Vuko będzie oszczędzał piłkarzy w meczu z Koroną, czy, czy jednak będzie chciał zmazać tę plamę z ostatnich spotkań i zagrać o wszystko?
Mam nadzieję, że pomyślę o kibicach i, i, i zaoszczędzi nam nerwów, a nie będzie myślał, żeby zaoszczędzić siły zawodników. Trzymam kciuki za Legię. Chciałbym, aby, aby zawodnicy i zespół zagrał na takim poziomie, jakie, jakie, jaki, na jaki ich stać po prostu. A sądzę, że te mecze pierwsze pokazały, że zespół na razie gra przeciętnie, a liczymy na to, że, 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 że będzie lepiej. No po prostu, że Korona jest, jest to zespół do, do grania, także liczymy na lepszą grę.
Tak, chociaż w pierwszym meczu Korona tak pokonała, dobrze pamiętam, Raków, Raków
Raków.
W, w Bełchatowie, tak?
Częstochowa. Tak, no pewnie też będzie, jak panowie mówicie, niewygodnym rywalem. Korona zawsze, zawsze takim, takim zespołem jest, tym bardziej, że jeszcze mecz wyjazdowy. Myślę, że z tyłu głowy gdzieś tam będzie siedział ten mecz rewanżowy z Finlandii. Pan prezes robi co może, motywuje piłkarzy, podobno trzy, podobno trzy i pół miliona do podziału dla piłkarzy za awans do fazy grupowej, także tak, robi co mo- może, jeśli chodzi o motywację.
Finansowo.
Tak, żal przerywać panowie już ten, ten program, ale powoli dobiega końca. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Pan Dariusz Dziekanowski, Tomasz Sokołowski.
Dzięki.
Dziękuję pięknie. W magazynie sportowym słyszymy się w najbliższy piątek o stałej porze. Arkadiusz Błaszczyk, dziękuję i dobrego weekendu.